Hej, witajcie w następnym odcinku z Sonika i prawdopodobnie ostatniego, a przed nami Robo Sonic. Dajcie mi znać proszę w komentarzach, zanim zaczniemy, czy chcecie zobaczyć te wszystkie dodatkowe poziomy, które odblokowały nam wcześniej klucze, czy wolicie, żebym to całkowicie pominął, bo jeśli tak, to myślę, że w tym temacie będzie stream, a już w odcinkach, no cóż, no to po prostu będzie finał Sonika i tyle. Dobra, zobaczmy. Tylko ciekawe, czy Sonic w tej wersji może z nim się bić, czy tylko Sonic 2D? Tylko Sonic 2D, okej.
Don't fall behind if you want to keep from
Z tego co pamiętam, to nie jest najtrudniejszy boss. Mini boss tak naprawdę.
Metal.
Myślałem, że jak na niego spadnę, to go
Use spin jump to counterattack.
pokonam.
Stay back and don't touch him when his electric field is up.
Jak tu zwolnić, żeby go uderzyć w takiej sytuacji? To też jest ciekawe. No, widzicie to? O, dobra, udało się.
He's snapping off streetlights to throw at you. Watch the shadows to avoid them.
Nie! Akurat dałem się, no. Przydałyby się jakieś ringi, cholera.
Get on top of the platforms to avoid this attack.
Jak ja niby mam na nie teraz wskoczyć, co? Po prostu będę biegł i tyle, na razie to wystarcza.
Now's your
A, no, naprawdę. Ale ten kop jest epicki, to trzeba przyznać. Ta, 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 ta. SK łatwo. <laughs> No dobra, ale to dzięki temu mamy wszystkie emeraldy. Yeah.
Bez wątpienia moim ulubionym poziomem jest Green Hill. Ze wszystkich totalnie. Jest najprostszy, ale nie dlatego go lubię. Lubię go dlatego, że jest bardziej nastawiony na to ściganie się niż na tą sekcję platformową, która potem... Nie wiem, moim zdaniem Soniki to powinny być właśnie takie gry. Jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. Oj, tu jeszcze nie, tak. Muszę się wyżej dostać. Oj, teraz się będzie działo. No dobra, to moi drodzy, wskakujemy i kończymy Sonika. Let's go, let's go, let's go.
Okay, whatever you are, if you want to avoid an embarrassing beatdown, you better give up now.
You're not in a position to demand anything, you nasty little pincushion.
Eggman! But how?
He had a little help.
Dr. Robotnik!
Nobody calls me that anymore. If you would be so kind as to explain, gentleman genius Dr. Eggman from the future. It will be my pleasure, most excellent and efficacious Dr. Eggman of the past.
After my most recent setback, I stumbled upon the primordial form of this unique creation, which I discovered had amazing abilities even I have never been able to master. It could erase time and space. I then had the brilliant idea to use my discovery to undo my previous defeats. In order to perfect it, I needed the help of somebody as smart as I am. The only person that smart is me. Oh, you are too kind, my dear future self, and I was happy to help. I captured your friends, flinging them through time to bait my traps.
But the more your monster tears through time, the more damage you do to the world.
The world? I'm going to own the world when I'm finished with Sonic! <laughs> Wow, will I really get that crazy? <laughs> We'll see who's crazy after I destroy both Sonics. Forever. You mean after we destroy them? Less arguing, more destroying.
Destroy me? You and what mustache? I beat you all the time by myself, and now there's two of me.
Then I'll have twice as much fun defeating you.
Keep moving!
Move all you want, I'm still going to stomp you into a blue jelly. <laughs> That was just to soften you up. Now it's time to meet your doom.
You can do it, Sonic!
Come on, Sonic! Smack him!
Not you!
You've got this, Sonic.
You can win, Sonic.
Who are they? They are insignificant.
You've got the power, Sonic.
Focus your spirit.
We're with you guys! I believe in you, Sonic. Don't give in, Sonic.
I know you can do this, Sonic.
You can win, Sonic! You always do.
Time to scramble some Eggman, Super Sonic style!
Dobra, nie ukrywam, że się trochę wzruszyłem. <laughs> Po tylu latach z Soniciem w końcu wracam do tej gry, kończę ją, a już niedługo szykuję się na kolejną część Sonica Generations. Wow.
Sonic, can you hear me? I worked with me to modify these
Nie ma co, to jest dokładnie to, co w Sonicu uwielbiam. Dokładniej mówiąc w tym Sonicu, ale to już wiecie.
Let's finish this one off quick.
No skupmy się teraz, co my mamy do końca teraz robić, bo przyznam, że nie pamiętam za bardzo.
More than that! To defeat
Get the core!
Keep dodging or else you'll get crushed.
Ej, dobra, widzę już. Musimy się do niego zbliżyć po prostu.
No time to relax!
Właśnie, bo nam poziom ringów spada, kiedy my używamy tej mocy.
Looks like a homing shot!
Be careful, Sonic!
I tak, w zwykłych poziomach też później można tego używać. To jest genialne.
Looks like a homing shot. Be careful, Sonic!
Now we'll finish it!
Like that shot chases you! Sonic, you can switch with the Y button. Look out, Sonic! It's a warping arm attack!
Is something the matter?
A, bo tu trzeba się przełączać pomiędzy 2D i 3D.
Is something the matter?
Looks like a homing shot!
Be careful, Sonic!
Now we'll finish it!
Oj. Jeszcze raz.
Sonic, can you hear me? I worked with me to modify these transceivers. Even though we're in different dimensions, you should still be able to hear us.
It'll take more than that
We're gonna help too!
to defeat us!
We'll beat Mr. Eggman together!
Dodging, you'll be crushed.
You can't relax just yet!
Is something the matter?
Looks like a homing shot.
Be careful, Sonic!
Jak ja to mam ominąć? Nie, nie, to po prostu leci, okej. Teraz się muszę przełączyć. No właśnie.
Is something the matter?
Looks like a homing shot!
Careful, Sonic.
Ho ho ho! Is something the matter?
Looks like a homing shot.
Be careful, Sonic! Sonic, look out! It's like that arm comes out of nowhere!
Is something the matter?
Czy ja mogę zrobić homing attack na to? Chyba nie.
How about this?
That looks like a homing shot!
Be careful, Sonic.
How about this? Now we'll finish it!
It looks like a homing shot! Be careful, Sonic!
A, bo ja się mogę przełączać między danymi tymi i wtedy one nas nie sięgną.
Looks like time energy is building up.
Time will slow down! The time flow will go back to normal! Watch out for the laser!
Now we'll finish it!
It looks like a homing shot.
Nic nie. Nie, coś tam zebrałem.
The flow of time will slow down.
Back to normal now!
It's attacking.
Please, get out of the way, Mr. Sonic!
Now we'll
It's a warping arm attack!
finish it!
Haha, frajerze, i co teraz? To się udało.
Ho ho ho! Is something the matter?
You'll be immobilized if it catches you.
Now we'll finish it!
That looks like a homing shot! Careful, Sonic.
Now we'll finish it!
That looks like a homing shot! Be careful, Sonic!
It'll take more than that to defeat us!
That looks like a homing shot!
Watch it, Sonic!
Now we'll finish it!
Looks like a homing shot!
Cały czas tym spamuję.
Ho ho ho! Is something the matter?
Switch and go after it!
It's attacking!
Look out, Sonic! It's a warping arm attack!
Now we'll finish it!
Time energy is building up.
Time's going to slow down!
The flow of time will be restored! It's attacking!
Look out, Sonic!
It's a warping arm attack.
Ho, ho, ho! Is something the matter?
Switch and go after it!
It's attacking!
Please, get out of the way, Mr. Sonic!
How about
It's a warping arm attack!
this?
Looks like time energy is building up!
Time is going to slow down.
Mam cię.
No time to relax.
The time flow will be restored.
How about this?
It looks like a homing shot.
Be careful, Sonic!
Now we'll finish it!
Looks like a homing shot!
Be careful, Sonic.
Watch out for the laser!
It'll take more than that to defeat us.
That looks like a homing shot! Be careful, Sonic!
How about this?
Looks like a homing shot.
Be careful, Sonic!
Now we'll finish it!
It looks like a homing shot. Careful, Sonic.
It'll take more than that to defeat us.
Looks like a homing shot!
Be careful, Sonic!
Watch out for the laser.
How about this?
It looks like a homing shot.
Be careful, Sonic.
It'll take more than that to defeat us.
That looks like a homing shot! Be careful, Sonic!
How about this?
That looks like a homing shot! Be careful, Sonic!
How about this?
That's a homing shot. Careful, Sonic.
Watch out for the laser!
Ho ho ho! Is something the matter?
Looks like a homing shot.
Be careful, Sonic!
We'll end it!
Sonic, press left bumper and right bumper at the same time to combine your powers.
Nie ma perfect bonusa? Dlaczego? Przecież nie zginąłem. No dobra, nieważne. I tak znikam, bo pewnie będzie cutscenka.
Still warm. <laughs> Time travel. I'll admit, you weren't half bad, Sonic.
Half bad? Are you kidding? He was all great! He collects how many? Wow, where does somebody put all those gold rings? You know what? I don't know. I keep forgetting to ask.
It was great teaming up with you. Hope you learned a few tricks that'll help you out in the future. I mean, the past. You know what I mean. Dude, sweet! And you're only gonna get better!
There's our ride!
Hey, Sonic! Enjoy your future! It's gonna be great!
Tak, i po tych wszystkich latach przyszłość Sonika nie była zbyt genialna, ale teraz mają szansę się odkuć z nowym tytułem i oczywiście to będzie tytuł, w który bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo chcę zagrać, bo okej, po tych wszystkich latach muszę stwierdzić, ta gierka ma swoje wady, ale powiedzcie mi, czy to była zła gra. Nie, ja się przy niej bawiłem dobrze i mógłbym przy niej spędzić o wiele, o wiele więcej czasu, gdybym tylko chciał. Natomiast uważam to trochę za bezcelowe, bo większość tych rzeczy już dawno została pokazana. Ja chciałem przejść tą grę, żebyście wiedzieli mniej więcej, o czym był ten Sonic, żebyście zobaczyli, jak ta gra wygląda, jak wyglądają poziomy i żebyście mieli porównanie z tym, co teraz nas w październiku spotka. Ale to dopiero w październiku. A w międzyczasie oczywiście czeka nas jeszcze wiele innych gier, na przykład obiecany Spider-Man The Heist, skończenie Red Deada i zastąpienie go kolejnym jakimś tytułem. Myślałem o Crashu N. Sane Trilogy, bo to jest kolejna platformówka, która mogłaby kogoś z was zainteresować, ale dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a ja i tak podejmę swoją decyzję i po prostu wy możecie mi doradzić, a ja może tego posłucham, jeśli będzie to sensowne. No nic, ja tą gierkę mógłbym ocenić na takie dobre 6 na 10. 6 na 10 dlatego, że to nie jest zła gra, że nie jest ona wielce długa, że platformówki bazują się na zupełnie innych zasadach rozgrywki i trzeba je oceniać trochę w innych kategoriach. Fabuła tu tak naprawdę jest rzeczą zaledwie motywacyjną do przechodzenia, więc fabuła w ogóle nie podchodzi pod żadną opcję oceniania. Natomiast jest spoko, ale to jest moja subiektywna opinia. Fabuła jest fajna, jest prosta, jest uczciwa, po prostu rzuca nas i nie obiecuje nie wiadomo czego, a w fajny sposób wytłumacza, czemu mamy te wszystkie stare poziomy raz jeszcze, no nie? No i co jest jeszcze bardzo fajne? No muzyka. Muzyka tutaj jest bardzo istotna w platformówkach, zwłaszcza w takich platformówkach jak Sonic. Muzyka jest kluczowa, no bo chcielibyście słuchać czegoś, co wam przeszkadza się skoncentrować, a tutaj nie ma takich rzeczy. Ta muzyka idealnie wpasowuje się w to, co dobrze znamy, bo to też są utwory z starych Soniców, tak jak mówiłem gdzieś tam w poprzednich odcinkach, tylko po prostu odnowione, przerobione, zremiksowane i one brzmią dobrze w porównaniu do oryginałów. Ale o tym już też powiedziałem, możecie sobie spojrzeć chyba, w pierwszym odcinku jest odnośnik do wujka Mrówy, który wam tam wytłumaczy, który wam opowie, który wam przedstawi całą historię Sonika i tam też będzie poruszony temat ścieżki audio, także w Sonicu Generations, bo za niego też się zresztą zabrał. No i co jeszcze można powiedzieć? No jeśli chodzi o rozgrywkę, to są te elementy nie fair, które mam nadzieję, że poprawią w tym nowym Sonicu. Dlaczego? No bo są takie momenty, kiedy jest homing attack, ale nie ma, bo mignie na sekundę i zniknie. Rozumiecie? Są takie rzeczy, które już nie zależą od umiejętności gracza, po prostu od jakiegoś fuksa, że gra akurat zinterpretuje, że jesteś w odpowiedniej odległości, ale nawet jak jesteś, to masz ułamek sekundy, bo zaraz już nie jesteś. To jest minus spory, ale to widać teraz. Kiedyś myślę, że tak bardzo to nie przeszkadzało, bo ja osobiście nie pamiętam, żebym kiedyś miał takie przeżycia z tą gierką, no nie? Więc ciężko, ciężko mi to oceniać, czy to teraz wynikało z jakiegoś może błędu w grze, który powstał, no ale moim zdaniem po prostu jest to niedoszlifowany produkt, który lata temu miał pewnie większą przestrzeń na robienie takich błędów niż teraz. Dzisiaj taka gierka no, jest po prostu turbo wkurzająca, ale cała reszta poziomów, ich różnorodność, kolorystyka, design idealnie wkomponowuje się w ten świat sonikowy. I można jeszcze wiele powiedzieć o rozgrywce, bo łączenie tych poziomów 3D i 2D moim zdaniem wyszło na plus. Jasne, 2D to nie są moje ulubione poziomy, ale to jest moja subiektywna opinia, a niektórzy lubią stary styl Sonika, no bo na tym to polega. Jeśli dajesz graczowi wybór, no fakt, że trzeba to przejść na dwa poziomy, ale nikt ci nie każe tego robić na eskę, no nie? A możesz to zrobić, to nie jest trudne, tylko wymaga od siebie, żebyś faktycznie w tych poziomach trochę pograł. No i tu akurat wchodzi ten minus tej pamięciowy, że czasami są elementy nie fair, które to psują. No ale jeśli chodzi o właśnie sam wybór 2D i 3D, no to to jest moim zdaniem bardzo fajny pomysł. W tym nowym Sonicu, w tym Sonic X Shadow Generations na pewno nie będzie poziomów 2D. Przynajmniej jestem prawie przekonany o tym, że nie będzie. Ze względu na to, że Shadow nie miał w swojej grze poziomów 2D, no bo a Sonic X Shadow Generations to będzie gra o Shadowle po prostu w nowej wersji. No ale zobaczymy, bo widziałem jakieś gameplaye głównie z Shadowem, więc na tym się opiera moja opinia. Ale co dostaniemy w produkcie końcowym, no to zobaczymy. Także mocne 6 na 10, ale tylko ze względu na to, że no jest to wiekowa gra. Gdyby to była gra wypuszczona dzisiaj, to miałaby 2 na 10, po prostu, bo cała reszta nie ratuje tego. Natomiast to, że to jest gra właśnie z takiego okresu, zresztą zobaczcie, ja sobie zniknę na chwilę. Te rzeczy, które tutaj widzicie w tym małym monitorku, to są te same poziomy w starszej grze. Widać, że to wygląda inaczej. Widać, że to wygląda specyficznie. I tamte gry, a zwłaszcza ta, która teraz się pokazuje, Sonic Unleashed, to są gry, które no nie wpasowały się w gusta widzów, bo mimo że Sonic Unleashed ma te poziomy, dokładniej mówiąc ten poziom, który teraz widzicie, bardzo fajny, bo to jest właśnie poziom szybki, ale tam też są etapy z wilkołakiem, które są mega nudne, mega rozciągnięte i totalnie nie pasują do stylu rozgrywki, jaki Sonic prezentuje. Także jak widać, Sonic Generations nauczył się na błędach, ale jest to jedna z niewielu gier z Sonica, która to robi. I tym zresztą zakończę moje wypowiadanie się na ten temat. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oczywiście z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Do zobaczenia, wirtualna piona i cześć.